Każdy z nas wie, że pies jest najlepszym przyjacielem człowieka. Zawsze jest przy tobie, niezależnie czy jesteś chory, zdrowy, szczęśliwy czy też smutny. Ale czy wiedziałeś, że pies potrafi zlokalizować źródło dźwięku w ciągu sześciusetnych sekundy? Czy wiedziałeś, że trzy psy przeżyły katastrofę Titanica? Czy wiedziałeś, że ponad połowa wszystkich prezydentów U S A posiadała psy? Ale czy również wiedziałeś, że pies może mieć depresję? Na świecie jest około sześciuset milionów psów. Szacuje się, że prawie czterysta milionów to psy bezpańskie. Możesz coś z tym zrobić. Wystarczy zaadoptować psa w wybranym przez siebie schronisku i okazać mu miłość. Pamiętaj, że pies jest niepowtarzalny i nie da się go zastąpić.